Phone started jumping, what a day. Swear to God I need it now, I can't afford to wait. I just had a fan hit me up from Kuwait. Told him this would happen and we not a minute late. Seen him down bad, now they tryna hate. Same ones try to hit me for the raise. Got a mill, now they coming with a place. Check the numbers, fam, I swear I'm getting paid. I'm a don just like the Perrier. It's one time when I'm looking at a face. On the low, like I'm pushing up the bass. Told him come down and I'll meet him at the gate. Got a check and I bought myself a place. They get some money and they blow it on babe. I don't flex, but I'm pushing all the weight. Told him all I swear I got is what it tastes. Phone started jumping, what a day. Swear to God I need it now, I can't afford to wait. I just had a fan hit me up from Kuwait. Told him this would happen and we not a minute late. Phone started jumping, what a day. Swear to God I need it now, I can't afford to wait. I just had a fan hit me up from Kuwait. Told him this would happen and we not a minute late. Seen him down bad, now they tryna hate. Same ones try to hit me for the raise. Got a mill, now they coming with a place. Check the numbers, fam, I swear I'm getting paid. I'm a don just like the Perrier. It's one time when I'm looking at a face. On the low, like I'm pushing up the bass. Told him come down and I'll meet him at the gate. Got a check and I bought myself a place. They get some money and they blow it on babe. I don't flex, but I'm pushing all the weight. Told him all I swear I got is what it tastes. Phone started jumping, what a day. Swear to God I need it now, I can't afford to wait. I just had a fan hit me up from Kuwait. Told him this would happen and we not a minute late. Phone started jumping, what a day. Swear to God I need it now, I can't afford to wait. I just had a fan hit me up from Kuwait. Told him this would happen and we not a minute late. Seen him down bad, now they tryna hate. Same ones try to hit me for the raise. Got a mill, now they coming with a place. Check the numbers, fam, I swear I'm getting paid. I'm a don just like the Perrier. It's one time when I'm looking at a face. On the low, like I'm pushing up the bass. Told him come Down and I'll meet him at a gate. Got a check and I bought myself a place. They get some money and they blow it on babe. I don't flex, but I'm pushing all the weight. Told them all I swear I got is what it takes. Phone started jumping, what a day. Swear to God I need it now, I can't afford to wait. I just had a fan hit me up from Kuwait. Told him this would happen and we not a minute late.
Cześć, z tej strony Daniel z ecuproject. Wracamy po dłuższej przerwie z ciekawą realizacją. Przed chwilą na migawkach widzieliście pięknie oklejonego Mercedesa dwieście pięć C sześćdziesiąt trzy A M G wersji S, który przyjechał do nas już częściowo zmodyfikowany. Trafił do nas po innej firmie i klient tak naprawdę nie był do końca zadowolony z tego, jak to auto jeździ. Zawsze pracę przy takim samochodzie zaczynamy od tego, żeby auto zdiagnozować na drodze, żeby móc stwierdzić, jaki jest problem. W międzyczasie się okazało, że auto zostało zmodyfikowane tylko i wyłącznie poprzez przeprogramowanie sterownika silnika, a to nie jest prawidłowa metoda tuningu tego samochodu, co później opowiemy. Podczas tej diagnozy na drodze zalogowaliśmy, że jest bardzo wysoka temperatura w intercoolerze wodnym. Nie może tak być, że, że temperatura rośnie w tych autach powyżej pięćdziesięciu stopni, bo jeżeli temperatura rośnie powyżej pięćdziesięciu stopni, to z automatu zaczynają się cofki, czyli tak zwane spalanie stukowe i to auto będzie tylko słabsze, a nie szybsze. Zaproponujemy klientowi w pierwszej kolejności intercoolery wodne, które w tych autach obniżają temperaturę w dolocie i tak było właśnie w tym przypadku. To, co widzieliście na materiałach, to było właśnie pracę z montażu intercoolerów wodnych w tym samochodzie. No i co? Zaczęliśmy, zaczęliśmy tak naprawdę od naszego stage'u dwa. Stage dwa nasz polega na tym, że w pierwszej kolejności wyprogramowujemy w przypadku aut powyżej dziewiętnastego roku filtry cząstek stałych i albo instalujemy katalizatory sportowe lub na życzenie klienta downpipe'y są bez sportowych katalizatorów. W tym przypadku, jak mówiłem, auto już trafiło zmodyfikowane, więc tak naprawdę tam nie było już katalizatorów. Tak samo był założony wspaniały dolot Eventuri. Jest to prawdziwe dzieło sztuki.
To jest akurat w przypadku tego samochodu niekonieczne zawsze do stage'u dwa, bo do stage'u dwa mamy swoje rozwiązania autorskie, jak przerabiamy dolot w rozsądnych pieniążkach, żeby auto i tak generowało bliźniaczą moc, ale efektu wizualnego i dźwiękowego niestety nie jesteśmy w stanie takiego uzyskać, jaki jest dolot Eventuri, co nie znaczy, że dolot Eventuri nic nie daje. W przypadku tego, jeżeli byśmy robili Stage trzy, na pewno taki dolot Eventuri pokazałby w stu procentach swoje możliwości, ale nie o tym teraz. Jak mówiłem, zaczęliśmy od naszego stage'u dwa, wyprogramowanie G P F-u w sterowniku silnika i strojenie silnika. Zawsze po takim zabiegu w przypadku tych samochodów uzyskujemy między pięćset dziewięćdziesiąt a sześćset dziesięć koni, w zależności od tego, jakie paliwo użyjemy. My więcej nie ustawiamy dla tych samochodów, dlatego że tak naprawdę turbosprężarka w tych aut-, turbosprężarki w tych autach generują moc tylko i wyłącznie do pięciu i pół tysiąca obrotów. Powyżej tego, y, ta, te turbiny nie mają już wydajności i ładowanie dużych doładowań powoduje to, że jesteśmy dawno poza mapą kompresora turbosprężarki i nie ma to najmniejszego sensu. Yy, oprócz tego musieliśmy przeprogramować sterownik C P C. To jest sterownik C P C, który nie został przeprogramowany w przypadku tego samochodu. I co to jest tak naprawdę sterownik C P C? Sterownik C P C, y, to jest sterownik, do którego Mercedes wyniósł większość informacji ze sterownika silnika, jakimi są limitery momentu obrotowego, y, sterowanie klap wydechu, limiter prędkości V max oraz między innymi sterowanie intercoolerami wodnymi. Jeżeli nie przeprogramuje się tego sterownika, ta modyfikacja nie jest zrobiona prawidłowo, dlatego że system w tym momencie nie czyta prawidłowo momentu obrotowego, a przede wszystkim skrzynia nie czyta prawidłowo momentu obrotowego. Jeżeli skrzynia nieprawidłowo czyta moment obrotowy, nie podniesie sobie ciśnień na sprzęgłach. Jeżeli sobie nie podniesie ciśnień na sprzęgłach, z automatu, y, te sprzęgła, jeżeli ktoś robi osiemset pięćdziesiąt do dziewięciuset niutonometrów, w dłuższej eksploatacji się popalą. I tak naprawdę klient oszczędza pieniądze poprzez zrobienie tanio tuningu tylko w sterowniku silnika, a za jakiś czas ma skrzynię do naprawy, bo się sprzęgła ślizgają. Także my jesteśmy firmą, która jeżeli klient się nie decyduje na tuning sterownika C P C i skrzyni biegów, my takiego tuningu nie wykonujemy w zasadzie. Chyba że podpisze nam oświadczenie, że nie ponosimy odpowiedzialności za uszkodzenie skrzyni biegów, wtedy taką modyfikację wykonujemy, ale tak naprawdę Do tej pory ilu klientom bym tego nie proponował, to jeszcze ani razu się ani jeden klient nie zdecydował, że jednak on chce iść tą drogą, które inne firmy kroczą, czyli zrobić to tanio, a później z autem y, są problemy. Także y, zapraszamy wszystkich na y, taką modyfikację, nie tylko taką, no bo tak naprawdę specjalizujemy się w tuningu większości Mercedesów A M G od stage'u jeden do stage'u trzy. Mamy większość silników przerobionych, czy to są A czterdzieści pięć, czy to są czterdzieści trójki A M G, czy to są sześćdziesiątki trójki. W zasadzie wszystkie samochody już przerobiliśmy od stage'u jeden do stage'u trzy. Wyspecjalizowaliśmy się w Mercedesach, mamy swoje autorskie rozwiązanie na tuning Mercedesów, czy to sterowników C P C, czy to sterowników skrzyń biegów siedem G-Tronic, dziewięć G-Tronic, nie ma to dla nas znaczenia. Mamy przede wszystkim wiedzę i zaawansowany sprzęt, żeby móc te auta stroić na wysokie stage, bo każdemu klientowi tłumaczę, firmę można po tym poznać, jakie wysokie stage stroi, bo zrobienie auta na stage jeden czy stage dwa jest banalnie proste, ale w momencie, gdy robi się czterysta, pięćset koni więcej w stosunku do tego, co auto miało seryjnie, w zasadzie połowa oprogramowania w sterowniku silnika trzeba ją przebudować od nowa i wiedzieć, co zrobić, jakie funkcje od czego są zależne, jest bardzo trudne. My sami do tego wielokrotnie dochodziliśmy dniami, jak nie miesiącami i cały czas się uczymy, ale większość modyfikacji w Mercedesach staramy się przerabiać na własnych samochodach. Ja sam przerobiłem przez siebie większość Mercedesów, które miałem i na tych samochodach przerabialiśmy, uczyliśmy się tak naprawdę modyfikacji tych samochodów, żeby klient mógł dostać gotowe rozwiązanie, a nie tak, żebyśmy musieli się ze wszystkim uczyć na klienta samochodzie. Także jeszcze raz serdecznie zapraszam do lajkowania naszego kanału i subskrybowania, dlatego że jeżeli będziecie z nami, będziemy widzieć, że jesteście z nami, będziemy mieli jeszcze większą motywację do prowadzenia tego kanału i przede wszystkim pokazywania Wam super samochodów, a tych super samochodów w kolejce naprawdę ostatnie czasy jest dużo. Nie tylko zapraszamy do tuningu Mercedesów, bo wiele lat prowadzimy firmę, tuningujemy większość samochodów. To akurat szczęście nam ostatnio sprzyja, że y, tych Mercedesów jest bardzo dużo, ale nie tylko Mercedesy robimy. Robimy całą grupę Waga, robimy Porsche, robimy B M W, robimy różne marki nietypowe. Jeżeli tylko mam pełny opis do oprogramowania i mam zaawansowaną diagnozę, którą mogę się podeprzeć do strojenia samochodu, wystroimy większość samochodów. Także jeszcze raz serdecznie zapraszamy i widzimy się przy kolejnych realizacjach. Miejmy nadzieję jeszcze lepszych niż ta. Do zobaczenia.